Widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Robloxa w... Sam nie wiem co. Nazwę myślę, że wam podam w opisie filmu. Nazwę tej gierki na Robloxie. No chyba, że gdzieś mi się uda ją, tą nazwę tutaj ulokować na filmie. <clears throat> To jest chyba Tykun pieniędzy czy coś takiego, ale jakoś wam to zalokuję w tym filmie, spróbuję przynajmniej. Dobra, odbieramy kasę, co tu się odpier... Dobra, dobra, o, język mi się plącze, ja pierdzielę. Pyk, pieniądze, kupujemy, kupujemy. I idzie ta kasa. Idzie kasa, kurde, z nieba. Jesteśmy bogaci. Kurde. Dobra, są te skrzynki. Nie wiem w ogóle, o co w tym chodzi, bo pierwszy raz w to gram w życiu. Dosłownie ja to odpaliłem. I to znaczy, no, znalazłem tą gierkę i jak na nią weszłem, to od razu odpaliłem nagranie. I dobra, widzowie. Ja chyba w to grałem. Jak jeszcze z 2 lata nawet przed rozpoczęciem mojego kanału. Teraz mi się tak przypomniało. A więc widzowie, dla mnie to tutaj jest stara historia. Albo to jest bardzo podobna gra. To też jest możliwe. Dobra, ale let's go, kupujemy tutaj. Tutaj wiadomo, w tym odcinku będzie dużo samego gadania, ale właśnie powiedz <laughs> ogólnie napiszcie, czy chcecie mieć z tej gry serię, bo ja bym tak ogólnie mógł z niej zrobić serię. Bo dzisiaj chcę tylko zrobić drugie piętro. Co nie? Bo widzę, że tutaj jest takie na taktyce budowania pięter i zarabianie. A więc możecie napisać, czy chcielibyście z tego mieć serię jakąś. Bo to zawsze mogę jakąś serię zrobić. Co jest w sklepie? Aha, dobra. A w sklepie jak zwykle sklep to Robuxy, a ja Robuxów nie mam.
Aha. Wszystko jest za Robuxy, okej. To mnie to nic nie interesuje. Nie interesuje mnie to. Kurde, zniknęło. No a o, kurde, 5 koła. Ulepszymy sobie tutaj i drugi raz. <clears throat> O, tutaj sobie możemy ulepszyć. Pyk. Kasa. Kasa. I ulepszamy. Zarąbiście. Ja pierdzielę i teraz mi się coś A nie, jednak nie. Co jest, kurwa? Czy chcesz dodać przedmiot Cash Tycoon do ulubionych? Możemy na razie tak dodać. O właśnie, Cash Tycoon. To jest nazwa tej gierki. Przy okazji mieliście właśnie lokowanie. <laughs> A więc Cash Tycoon, gdybyście chcieli w to zagrać, to proszę bardzo. Wbijajcie, co to jest, kurwa. Aha, to jest... Ja pierdzielę. Ja ogólnie sorry, że przeklnąłem, ale <laughs> miałem takiego mindfucka. O, zbierz to. Jest. Dobra, let's go. Yeah, boy. Dobra. Nie bądźmy cringersami. Tylko zbierajmy kasę. Dobra. <laughs> Zbieramy kasę. Fajnie, zajebiście, normalnie. Kur... Pyk. W sumie to tutaj się nic nie dzieje, widzowie. <laughs> A więc zapytajcie, czy chcecie z tego serię? Czy na przykład, dajmy na to, bo mogę też jakiś wasz pomysł wziąć i po prostu się teraz pytam, co wy byście chcieli na przykład z Robloxa. Oczywiście najpierw upieram, że nie zagram w Pet Simulator, bo po prostu nie lubię. Dla mnie to jest nudne. A ja lubię takie awczarki czasem sobie zagrać, ale też lubię przygodowe, jak nie wiem, czy jest coś takiego jak na przykład Brawl Stars w Roblox, ale wiem, że jest na pewno Minecraft w Roblox. Dlatego mogę nawet w tego Minecrafta zagrać. Dobra, ja tutaj gadam, a my już mamy a macie drugie piętro. Zajebiście. Za darmo, to jest odbieracz. Automatyczny. Aha, dobra. Ale gówno. Wszystko trzeba kupywać, kurde.
Dobra. Mnie tutaj nie interesują ściany, ludzie. Kurde. Ja potrzebuję więcej kasy. Dobra, let's go. Pyk. Chyba tutaj będę zarabiał z komputerków. Mam nadzieję. Dobra, odbierzmy sobie kasę. Czy coś tutaj jeszcze jest do kupienia? Nie. A czekaj, a mogę jakąś barykadę do drzwi? Żeby mi tutaj nikt nie wlazł? Nie. Czekaj. Co? Mogę zakręcić kołem, to kręcimy, kręcimy. Dobra. Co jest? 11 koła. Kręcimy jeszcze raz. <laughs> I co będzie, co wypadnie? Średni 25%, 20 koła. Ja pierdziu. 50 tysięcy już mam. Chłopie, ja jestem bogaty, kurde. Ej, dobra, zbieramy 100 tysięcy. Już mamy, nawet 102. Dlatego teraz kupujemy wszystko. Dobra, na wszystko to mi nie starczy. Zaraz, kurde, zbankrutuję. <laughs> Ja pierdzielę, ile to wszystko kosztuje, mi już brakuje. Dobra. Tutaj kolejne pieniążki, kurde. Lecimy w produkcję oczywiście. Ja pierdzie. Dobra. No. I produkcja leci, kurde. Produkcja pieniędzy. Ty, ja, chłopie, mam nieskończoność kasy. Ja zarabiam sam dla siebie. Dosłownie, no. Wytwarzam pieniądze, a potem je biorę wszystkie dla siebie. To jest, kurde, życie. <laughs> Dlatego każdy w mieście jest biedny. <laughs> No. Dobra, nie żart. Dobra, koniec tych moich żartów, bo zaraz będę musiał do więzienia pójść za bycie nieśmiesznym.
Dobra. Pyk. Te stanowiska komputerowe skończę. W tym odcinku ogólnie chcę skończyć to drugie piętro robić. No, może być i kolejny odcinek, może nie. Zobaczymy. To wszystko zależy od was. Czy w ogóle kolejny odcinek będzie z tej gry. Czy chcecie ten odcinek, o to mi chodzi. A więc widzowie, to wszystko jest na waszą rękę. Co jest za darmo? Kliknij w ekran, aby ulepszyć. Klikamy w ekran ciągle. Nie wiem, co to daje. Okej. Aha! I teraz mi te stanowiska będą zarabiać ciągle. Ale zajebiście. No tylko muszę tutaj trochę poklikać. No i co jest? Niby mi zarabiają ten 1000, ale mi to się nie dodaje. Co to za gówno? Kurde. No chyba, że to mi się dodaje do tego jakiegoś tam odbioru. Ja z tego... Tak, to się ładuje do tego odbioru. Ja pierdzielę. Ja będę milionerem zaraz, kurwa. Ogólnie to piętro będzie zakończone wtedy, kiedy będziemy mieli już schody do kolejnego piętra. Dlatego no trochę musimy tutaj się napracować. Dobra. Aha. Ej, no ja chcę te oksy. O. No i teraz to jestem gangsterem. Dobra, let's go. Ulepszamy.
Kurna, nie mam kasy. O nie, no dobra, dla takiego czajnika. To stary, kurde. Teraz jestem bogaty. Aha. Dobra, let's go. Kupujemy keszowce. Git. Keszowce. Dobra. Ja pierdzielę, jeszcze nie mam kur... A 5000 mi brakuje. Nie wytrzymam. Dobra, zbieraj to. I bęk. Mamy. Ej, no, a ja chcę chaina. Dobra. What the f... O kurde. Co się odwala? Dobra. Mamy kolejny cash. Coś tam. Cashowiec. Drabina na następne piętro. Zaraz skończymy ten odcinek. Jopie. Dobra. I oficjalnie chyba skończyliśmy to piętro. Ale spokojnie, odcinek jest jeszcze za krótki. Dlatego zobaczymy, w ile tutaj na tym ekraniku będzie milion. Tak, pełen milion. Dlatego, widzowie, ja robię w tym momencie cięcie. Okej, widzowie, minęły 3 minuty i zostało ostatnie 30 tysięcy. 20, 10 i mamy milion. Pęk, milion. Jej. A więc, widzowie, tym miłym akcencikiem kończymy ten film. Elo!